Serwus muzykanci w sto trzydziestym ósmym poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem o grze na akordeonie. Nie dla wszystkich osób, ale dla większości osób początkujących, którzy zaczynają grać na akordeonie. Jeżeli nie będziesz grać na akordeonie w maju, w czerwcu, w lipcu, w sierpniu, bo jest długo jasno na dworze i masz coś innego do roboty, a w ogóle akordeon jest dla ciebie ważny, a nie będziesz grać teraz, to we wrześniu będziesz zaczynać od nowa. Jeżeli akordeon jest dla ciebie ważny, graj w czerwcu, graj w lipcu, graj w sierpniu, graj teraz. Uważaj oczywiście na upały latem, ale jeżeli teraz odpuścisz, gwarantuję ci, że od września będziesz zaczynać od nowa. Tyle to na sto trzydziesty ósmy odcinek poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem o akordeonie. Wyznacz sobie próby i graj przez lato. Nie odpuszczaj.